No i w podpisie jest ksiądz profesor Krzysztof Panasowicz, dyrektor Centrum Oazowego Archidiecezji Lwowskiej.
Przedstawicielstwa. Normę przedstawicielstwa oblicza się przez podzielenie liczby mieszkańców gminy przez liczbę radnych i wynosi ona w tym przypadku dwa tysiące dwieście jeden osób.
Sesja odbędzie się według przedstawionego porządku z uwzględnieniem przegłosowanych zmian. Burmistrza Pszczyny z działalności międzysesyjnej radni otrzymali. Czy do przedstawionego sprawozdania radni mają zapytania lub uwagi? Nie widzę. Ich ograniczonymi prawami rzeczowymi, a także nabycia nieruchomości w trzecim kwartale. Kto jest za przyjęciem wniosku? Kto jest przeciw? Kto się
W gminie Pszczyna na okręgi wyborcze oraz ustalenia ich granic, numerów i liczby radnych zmianami, która wprowadziła w artykule czterysta osiemnastym paragraf pierwszy piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku przepisy wprowadzające ustawę mieszkańców w skład Rady wchodzą radni w liczbie dwadzieścia trzy. W związku z powyższym do Rady Miejskiej w Pszczynie wybieranych czego Rada Miejska w Pszczynie zobowiązana jest dokonać na wniosek burmistrza Pszczyny podziału gminy na okręgi wyborcze, ustalić ich granice i numery oraz
szesnaście osób za. Kto jest przeciw? Jedna, dwie, trzy osoby przeciw. Kto się wstrzymał?
Programu prowadzonego w Publicznym Gimnazjum numer jeden w Pszczynie. Dział dziewięćset, rozdział dziewięćset zero cztery zwiększa się dochody bieżące w kwocie czterdzieści tysięcy złotych.
Natomiast wszystkie negocjacje trwają w obecności bądź marszałków Zarządu Województwa Śląskiego, polegające na pewnych poprawkach, ponieważ, tak jak powiedziałem, obiekt pracuje.
Proszę powiedzieć, w którym miejscu stanęło, bo my jak
W odpowiedzi na pytanie dotyczące funkcjonowania oddziału kardiologicznego i okulistycznego.
Uwzględnienia w pracach projektowych i koncepcyjnych związanych z budową, przebudową. Interpelacja. Dziękuję bardzo. Na dwudziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej.